Okej, więc wszyscy muszą zrobić najlepsze danie, więc start. Haja! O nie, pomocy, ja się palę. Chodźmy do sklepu. Okej, zrobiłem. Okej, zostało mało czasu, muszę coś zrobić. Jej, zrobiłem! Dobra, czas minął, pokażcie mi moje dania. To jest największy, największy lód, jakiego zrobiłem. Okej, ale czemu ma metkę i swoje imię? Nie wiem. Mniam, mniam. Pyszne. Ale dostajesz 4 na 10. Oddaj. Nie, ty oddaj. To moje parówki. Okej, gdzie kapibora? Tutaj. Zaraz, co? 5 na 10. O, kręci mi się w głowie. Jest serek waniliowy. Okej, ale też czemu ma metkę i swoje imię? E tam, 7 na 10. Okej, gdzie twoje jedzenie, białuch? Mam jogurt. Okej, gdzie on jest? Mam jogurt. Guriory. A wezwać policję. Okej, zjem tą czekoladę twoją, Billy. Okej, posmakowałem. Z czego jest zrobiona? Z kupy. Zaraz nie!